Gmina Gostyń, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, znajduje się w szczególnym momencie. Niedługo zakończy się budowa obwodnicy drogi wojewódzkiej czterysta trzydzieści cztery. We wrześniu rozpoczęła się budowa obwodnicy drogi krajowej numer dwanaście. Trwa wycinka lasów. Prace przygotowawcze zostały zakończone.
Są to wyjątkowe chwile dla ziemi gostyńskiej, ponieważ w czasie realizacji mamy dwie inwestycje, o które staraliśmy się kilkadziesiąt lat, a ostatnie kilkanaście lat to była no, do, nasz znaczący udział w tych tematach i jestem ogromnie zadowolony, że rozwiążemy główne problemy mieszkańców Gostynia, mieszkańców ziemi gostyńskiej, czyli ruch tranzytowy w ścisłym centrum miasta. Kończąca się budowa obwodnicy drogi wojewódzkiej już wyprowadzi znaczącą część tego najtrudniejszego ruchu z takich ulic jak Wrocławska, Poznańska czy ścisłego centrum, a budowa drugiej obwodnicy, tej, która właśnie rozpoczęła się, czyli krajówka numer dwanaście, ona wprowadzi taki kompleksowy system komunikacyjny, który kompleksowo rozwiąże te problemy. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, zabiegaliśmy o to kilkanaście lat i dzisiaj jesteśmy już na tej ostatniej prostej, kiedy firmy kończą budowę jednej obwodnicy, no i, i są w trakcie budowy tej drugiej, znacząco większej, która w jeszcze większym stopniu ułatwi funkcjonowanie miasta.
Widać tereny, gdzie zostały wycięte drzewa w lasach. Mieszkańcy gminy Gostyń nie tylko komentują to. Jak pan burmistrz na to patrzy? Nie żal panu burmistrzowi lasów?
Bardzo żal. Mieliśmy też udział w tym, aby ochronić te najcenniejsze tereny, między innymi okolice Starego Gostynia, te torfowiska źródliskowe, udało się ochronić. No niestety do, przy takich dużych inwestycjach no dochodzi do wycinek wielu hektarów lasu. Pamiętajmy też, że to jest strata, którą w jakiś stopniu możemy zrekompensować.
Mhm. To znaczy tak, jeśli chodzi o e, wycinkę, to do tej pory wycięliśmy siedem hektarów. E, pozostało do wycinki dwanaście hektarów, więc łącznie to jest dziewiętnaście hektarów, które zostaną wycięte przy budowie obwodnicy Gostynia.